Witam serdecznie prezydenta miasta Grudziądza, pana Roberta Malinowskiego. Po raz pierwszy w Grudziądzu na balu jest przewodniczący Głównej Komisji Sportu Żużlowego, pan Piotr Szymański, którego serdecznie witam. Oraz witam dwóch posłów z Grudziądza, pana Janusza Dzięcioła oraz Tomka Szymańskiego. Wiem, że Państwo czekają na tą najważniejszą chwilę na początku i ona będzie, czyli przedstawienie zespołu, który będzie reprezentował Grudziądzkie Towarzystwo Żużlowe w sezonie 2012. Wszyscy wiedzą już o czterech nazwiskach, to jest David Watt, Ljung, Ruud i Norbert Kościuch. Norbert Kościuch jest dzisiaj z nami, ale w dniu dzisiejszym będzie także podpisanie listu intencyjnego z zawodnikiem, który zasili naszą kadrę w sezonie 2012. Zapraszam tutaj Andrzeja Karpowa. Oficjalne będzie podpisanie nie kontraktu, wiecie, że jest pan przewodniczący i nie możemy tego podpisywać. Będzie podpisanie listu intencyjnego, nie chcemy się narazić na nieregulaminowe rzeczy. Andrzej, bardzo proszę o złożenie podpisu. Witamy Andrzeja Karpowa jako piątego zawodnika w Grudziądzkim Towarzystwie Żużlowym.
Nazywam się Andrzej Karpow. Dziękuję wszystkim, że tutaj wszyscy jest. I naprawdę zadowolony, że wylądował w Grudziądzu. Ten klub mnie podoba się i będzie jechać najlepiej. I co chcę сказać, dobra drużyna w Grudziądzu. Dobre chłopaki. Mi się wydaje, że dobra atmosfera w tym klubie. I kibice jest dobrymi. No i będziemy starać się, jak w tym roku nie wyszło awansować, to może następny rok awansujemy i będzie starać się o to, nie? I dziękuję wszystkim bardzo.
Młodzież w sezonie 2012 będzie reprezentował Osmulski, Rujner i Szychowski, dwóch naszych grudziądzkich wychowanków, których postaramy się usprzętowić i postaramy się, żeby bardzo dobrze ta młodzież, przynajmniej w nowych przepisach, jeżeli takie będą, a najprawdopodobniej decyzje zapadną w poniedziałek, to dwóch młodzieżowców polskich będzie musiało reprezentować każdy klub w pierwszej lidze. Także serdecznie tych młodych zawodników też witam.
Żółta koszulka GTŻ-u Grudziądz. Na tej koszulce znajdują się autografy wszystkich zawodników GTŻ-u Grudziądz, którzy reprezentowali barwy naszego klubu w sezonie 2011. I oczywiście piękne zdjęcie. Zdaje mi się, że jest to zdjęcie z pierwszego meczu w Grudziądzu z Poznania w komplecie z całym zarządem i zawodnikami, a więc serdecznie zachęcam do wzięcia udziału. Cena chyba tak jak podobnie jak pierwszego, złotóweczka skromna i czekam na Państwa propozycję. 1200 po raz trzeci. 1200 dla Pani, za tyle Pani wydała wspaniałą koszulkę.